Dzień dobry.
Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku programu pod tytułem
Refleksy Literackie w każdy poniedziałek o godzinie 18 na wlc.pl.
Wita Was Justyna Wojdyło.
Dzień dobry i Marzena Agnieszka Gajewska.
Hej.
Dzisiaj w kolorowym wdzianku.
Tak, dzisiaj w kolorowym wdzianku, ponieważ jest wiosna.
Tak.
Witajcie jeszcze raz i na wstępie od razu przechodzimy do listu, który otrzymałyśmy od Natalii. <clears throat> Pozwolicie, że przeczytam. Kochane refleksy, oglądam Wasz program prawie od początku. Piszę wiersze, wysyłam je nawet na konkursy, ale nigdy nic nie udało mi się wygrać. Piszę głównie dla siebie, gdy jestem smutna. Nie mam komu tego pokazać. Mam wrażenie, że to śmieszne i niegodne uwagi. Czy mogę Wam przysłać swoje teksty? Pozdrawiam, Natalia, klasa 8. PS. Wcale nie chce mi się wracać do szkoły. <laughs> No, Natalio, pisz przede wszystkim.
Tak, i wysyłaj nam swoje teksty.
Możesz wysyłać nam swoje teksty, możesz nam je pokazać, my chętnie je przeczytamy. Nie będziemy oczywiście tego oceniać, tak jak już mówiłyśmy w poprzednich odcinkach. My nie oceniamy waszych prac, tylko chcemy się z nimi zapoznać, chcemy was poznać przez wasze wiersze, opowiadania, cokolwiek piszecie. Czy jest śmieszne i niegodne uwagi.
Rozumiem to uczucie. Nie wiem jak ty, Marzenka, ale ja rozumiem to uczucie, że czasami wydaje się nam, że to, co napisaliśmy, to może być śmieszne.
Oczywiście.
Ten nasz wewnętrzny krytyk patrzy na nas takim zimnym okiem i mówi, co ty w ogóle, co ty się tu tak egzaltujesz, co ty tutaj w ogóle chcesz powiedzieć, tak?
Tak, ja też mam tego wewnętrznego krytyka.
<laughs> Trzeba mu zapchać usta i po prostu robić swoje, tak?
I robić swoje. Pisz.
Jeżeli pisanie sprawia ci przyjemność, jest dla ciebie czymś ważnym, to prawdopodobnie przeżywasz coś, co przeżywają też inni ludzie i może twoje teksty, jeżeli się nimi podzielisz, może oswoją ten smutek, tak? Także
No właśnie, pomogą komuś nawet zrozumieć pewne rzeczy i to, że nie jest z tym swoim smutkiem sam. Bo jest taka Natalia, która również odczuwa smutek i mało tego, ta Natalia potrafi o tym smutku napisać. Więc pisz jak najbardziej. Natalio, czekamy na Twoje wiersze i na pewno postaramy się, ale obiecuję, że na pewno jeden z nich będzie przedstawiony w naszym programie.
czekamy naprawdę.
Bardzo czekamy.
Pozdrawiamy Cię gorąco.
Jestem bardzo ciekawa tego smutku.
Ja też. Ja też, bo o smutku jest paradoksalnie bardzo trudno pisać.
Tak, bo to jest bardzo osobiste przeżycie i właśnie wstydliwe, prawda? Zauważyłaś, że my się bardzo często tego smutku wstydzimy.
Dokładnie, dokładnie. A poeci mogą sobie pozwolić na to, żeby o tym smutku pisać i co, dzielić się właśnie tym smutkiem z ludźmi.
Tak.
Dobrze, Justynko, wybrałyśmy jeszcze, bo to jest ostatni odcinek poświęcony twórczości dzieci i młodzieży, które brały udział w międzyszkolnym konkursie imienia Leona Stankiewicza, który odbywa się w szkole w Śmiłowicach.
W kategorii klas ósmych ostatni odcinek.
Więc my tak, wybrałyśmy tak w kategorii klas ósmych 4-8, wybrałyśmy dzisiaj po dwa wiersze.
Mhm.
Justynko, może zaczniesz?
Dobrze, ja zacznę. Mam Miasto moje. Bez podpisu. Miasto moje, ciche, stare, na Kujawach jest ukryte, gdzieś na mapie pośród rzek mieści się mały Brześć. Z kart historii miasto znamy, to Łokietka, gród i bramy, szary klasztor, kamienice ozdabiają nam ulice. Przy Orliku na stadionie klub Łokietka mecze gra, są i pola, rzeka, las, tu nam miło płynie czas. Tu inaczej szumią drzewa, tu radośniej ptak zaśpiewa, a w upalny letni dzień wśród kasztanów znajdę cień.
Piękne.
Bardzo ładne, bardzo melodyczne, melodyjne, chciałam <laughs> powiedzieć.
Mhm.
Jest ten ptak, który zaśpiewa, jest upalny letni dzień, pola, rzeka, las. Tak jakby ktoś bardzo z wielką uwagą patrzył na tą swoją małą ojczyznę.
No i po tym wierszu chce się jechać do Brześcia.
Zdecydowanie tak.
Zdecydowanie, ja bym chciała zobaczyć te kasztany.
Mhm. Na pola.
Jak będzie maj, to ja przejadę się do Brześcia i może tak, dokładnie tak.
Mhm. Zobaczyć stary klasztor.
I z tymi kasztanami bardzo podoba mi się ten wers.
Słuchaj, jest wiosna, to gdzie ty do kasztanów?
No, <laughs> jeszcze trochę.
<laughs> Już gnasz do jesieni. Poczekaj, Marzenka, proszę.
Jeszcze trochę. To może wcześniej pojadę do Brześcia rzeczywiście.
Tak, nie czekaj, nie czekaj do jesieni.
Nie będę czekała, nie będę czekała, pojadę do Brześcia już jak się tylko pandemia skończy.
Jedź.
Lockdown.
No właśnie.
I jeszcze jeden wybrałaś wiersz?
Wybrałam to, tak? Mam lecieć ciurkiem? No dobrze.
Tak, proszę, to ja później dwa.
Okej. Wiersz o tytule Pogodynka. Była sobie pogodynka zwana Bernardynka. Zadawała cały czas pytanie o pogodzie, ukazując swą urodę. Mówiła wyłącznie pytając, czy to dzień, czy to noc. Niech mi ktoś odpowie coś. Usłyszała tylko milczenie ludzi, którzy patrzyli się na nią jak krasnoludy. Czekała, czekała i nic. Więc pytała znów.
Czy jest ciepło? Czy jest zimno? Czy jest zima? Czy jest lato? Usłyszała odgłosy ludzi, którzy próbowali ją uciszyć. Wtedy zrozumiała, że powinna wiedzieć o tym, co jest związane z pogodą. Wiersz podpisała Pola.
Pozdrawiamy Polę.
Tak, pozdrawiamy Polę. Ciekawy jest ten wiersz. Podoba mi się, że ten temat tego wiersza jest taki niestandardowy i wielowymiarowy. Czym jest ta pogoda i mi się tu tak rzuciła to takie pytanie o opinię ludzi, czyli to takie umieszczanie centrum świata poza sobą.
Mhm. Mhm. No i takie pytanie pierwsze, które zadajemy, jak wstajemy sobie albo komuś z domowników. Jaka dzisiaj pogoda?
<laughs> No tak, można też sprowadzić do tego, że chodzi tak naprawdę o pogodę.
<laughs> I to jest tak, że to jest takie najważniejsze pierwsze pytanie, jak człowiek otwiera oczy.
Co ubieramy? Zwłaszcza teraz, zauważyłaś, ta pogoda jest taka kapryśna.
No, dokładnie, dokładnie. Bo wiosna to ma swoje prawa.
Aha, tak.
Mhm. To ja dobra, to ja w takim razie czytam wiersz.
Leć.
Wiersz, moi drodzy, wspomnienia. Wspomnienia nie są podpisane, ale na pewno autor skojarzy swój wiersz, swoją pracę. Już dzionek skraca się skraca i nocka szybciej powraca. Chłodny wietrzyk zawiewa, kołysząc do snu drzewa. Zieleń się ciemniejszą staje, już tak nie smakuje na trawie śniadanie. Ptaki już gniazda swe opuszczają i w piękne klucze na niebie się układają. Pająk srebrną nitką babie lato tka, liście złotą barwę przybierają. Gdy lato się kończy, smutno się robi, że to, co piękne, w kraj wspomnień odchodzi. Jednak wspomnienia przepiękna sprawa, można je wszystkim opowiadać. A, no taka nostalgia trochę, dlatego że to o jesieni, wiersz o jesieni, ale ciekawie uchwycony ten taki obrazek jesienny.
Mhm.
Rzeczywiście wszystko zawiewa, wszystko się układa do snu. No i fakt faktem, nie smakuje to śniadanie na trawie, ponieważ <laughs> tak, śniadanie na trawie, prawie jak u Tiffany'ego.
Bardzo mi się podoba to śniadanie na trawie. Tak.
<laughs> Tak.
Zaczynamy sezon na śniadanie na trawie właśnie teraz. Będzie co wspominać.
A drugi wiersz jest bardzo poważny i bardzo piękny, podpisała go Anna. Jest bardzo głęboki i bardzo osobisty i za to bardzo Ci, Anno, dziękuję. Wiersz ma tytuł Wrócisz ze znakiem zapytania.
Odeszłaś tak nagle, bez pożegnania, byłaś tu zawsze i czekałaś z rana, aż przyjdę, przytulę, pogłaszczę. Wtedy ty patrzyłaś na mnie mądrymi oczętami, słuchałaś mnie, nawet jak niemądrze mówiłam. A teraz zostało tylko zdjęcie i płacz po nocach. Może wrócisz do mnie? Zaraz rok minie, ty się nie odzywasz. Ja wiem, że ty już jesteś w niebie. Siedź tam i czekaj, ja przyjdę do ciebie.
No, poruszające.
No piękny, poruszający wiersz. Przyznam, że gdy czytałam ten wiersz, przygotowując się do pracy w jury i żeby wybrać jeden z wierszy, które miałyby wygrać, przeczytałam ten wiersz i naprawdę łzy w oczach mi się pojawiły, więc to jest bardzo głęboki, bardzo osobisty wiersz, za który bardzo, bardzo jeszcze raz Ci, Aniu, dziękuję.
Wcale się nie dziwię, no.
Na pewno było Ci trudno go napisać, ale jednocześnie wiem, że po napisaniu tego wiersza na pewno zrobiło Ci się troszeczkę lżej.
No i udało ci się oddać ten taki klimat, który klimat, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale taki sposób przeżywania właśnie odchodzenia, naprawdę.
Wzruszyłaś nas. Takie emocje swoje, tak.
Trafiony w punkt.
Trafiony i naprawdę dobrze napisany.
A powiedz mi, Marzenko, co dzisiaj przygotowałaś z filozofii? Bo jestem bardzo ciekawa.
Tak, <laughs> ponieważ
<laughs> Uczę się dzięki naszemu programowi.
o tej filozofii pamiętacie zapewne Talesa, w poprzednim odcinku opowiadałam o nim, a uczniem Talesa był Anaksymander, tak się nazywał również Anaksymander, piękne imię, również pochodził z Miletu.
Anaksymander, niesamowite. Piękne. Ciekawe, czy ma imieniny Anaksymander.
Musimy zobaczyć, nie sprawdziłam tego, ale jeśli sprawdźcie i nam powiedzcie.
Tak, kiedy ma imieniny Anaksymander?
Anaksymander był uczniem Talesa, tak jak powiedziałam. Tales pamiętamy, że powiedział, i tak sobie wymyślił i tak filozofował, że wszystko pochodzi, całe życie i wszystko, co nas otacza, pochodzi z wody. A Anaksymander, oczywiście jak to uczeń, przyjmował tezy, które głosił jego nauczyciel, jednakże szukał swoich dróg i doszedł do wniosku, że nie może być tak, że jedna materia, jakakolwiek, pierwotna materia, może mieć jakiś kształt lub nazwę. Myślał, że wszystko pochodzi z czegoś, co nie ma takiej nazwy, ponieważ no, jest to nieskończone. Tezę, którą on wygłosił, jest bardzo zawiła. Przede wszystkim Anaksymander powiedział o bezkresie. To jest słowo, które praktycznie on zaczął używać. Bezkres. Bezkres, czyli nicość, której nie można w żaden sposób ani nazwać, ani włożyć jej w jakieś ramy. I z tej nicości, bezkresu, powstaje wszystko, co nas otacza. Bardzo ciekawa filozofia.
Świetne, tak, czyli to jakby tą kurką, która znosi jajeczka, które są częścią świata, jest bezkres.
Dokładnie tak.
Niesamowite, w ogóle tak świątecznie.
Odwieczny, dokładnie.
Zobacz, jak mi się udało świątecznie tutaj wjajeczkować.
Bardzo pięknie, bo odwieczne takie pytanie filozofów to właśnie, co było pierwsze, jajko czy kura. To możecie też sobie się nad tym zastanawiać, oczywiście.
<laughs> Czyli tą kurką był bezkres.
Kurką tutaj, tak, kurką u Anaksymandera był bezkres.
I on tak pyk i jajeczko.
Tak sobie myślał, że tą pierwotną materią właśnie był bezkres, z którego wszystko pochodzi.
Piękne.
Ale jeszcze taka ciekawostka o tym filozofie, bo on był też filozofem przyrody. Prawdopodobnie Anaksymander wymyślił pierwszy zegar słoneczny. To mu się przypisuje.
Mm.
Też wymyślił i narysował pierwszą mapę świata.
A kwiatowy? A zegar kwiatowy?
Być może, że to był kwiatowy, ponieważ to był filozof przyrody, <laughs> więc rzeczywiście.
<laughs> Kwiatowy zegar słoneczny. <laughs> No tak, to mógł.
No i słuchajcie, i teraz po co to wszystko też warto czytać i warto się interesować, ponieważ Anaksymander był pierwszą osobą, która jest udowodniona naukowo <laughs> i zapisana gdzieś w księgach, który powiedział, że wszystkie zwierzęta lądowe wywodzą się ze zwierząt morskich, a człowiek wywodzi się z niższych gatunków zwierząt.
Aha.
Czyli teraz zastanówcie się nad teorią Darwina.
Mhm. No tak, faktycznie.
<laughs> I odpowiedzcie sobie na pytanie, co było pierwsze, jajko czy kura?
To mogła być to kura, ale na przykład z płetwami.
Powrócimy do filozofów.
A ja mam jeszcze pytanie, bo ten Anaksymander był uczniem Talesa.
Tak, był jego uczniem.
Myślisz, że jak go Tales uczył, to na przykład Anaksymander mówił, nie lej wody, stary?
Być może i dlatego właśnie powiedział, że nie, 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 to wszystko z wody to nie, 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 to musi być coś więcej, czyli bezkres, czyli coś, czego nie można nazwać i nie można go włożyć w żadne zasady, ponieważ no, jak to Anaksymander powiedział, dokładnie.
Nie, nie, tak. Tales to leje wodę, nie. Mhm. Bezkres, tak. Kurka zwana bezkresem. Mhm. Jak tu do foremki włożyć bezkres? Nie da się.
No, zasada jest po prostu nie może być w żaden sposób determinowalna przez cokolwiek. Czyli nie może być ani zamknięta w jakiejś puszce, ani w jakichś ramkach, nic takiego nie może, ani w foremkach.
Ani w foremkach, ale w kurce może być, zgódź się, proszę.
Kurka może być też w bezkresie wtedy.
Tak, no, kurka bez kresu.
I ona może wtedy zrobić tak, że będą te małe kurczaczki.
Może by to jednak te święta były, wiesz, bo... <laughs>
Kochani, zadawajcie sobie pytania, próbujcie sobie na nie odpowiadać, bo filozofia życia jest cały czas otwarta i wy możecie zostać filozofami, a jak nie, to poetami, pisarzami, którzy też swoją filozofię przekazują innym.
Zdecydowanie warto.
Na dziś to chyba już wszystko. Jeszcze mogę tylko powiedzieć, że dziś
A jeszcze bym chciała powiedzieć, mogę, mogę? Mogę, mogę.
możesz, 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 a ja coś pokażę jeszcze Państwu.
<laughs> Jeszcze chciałabym tylko powiedzieć, żebyście wysłali do nas swoje teksty na maila redakcja@wlc.pl.
Tak, nie muszą być to wiersze, ja tylko powiem jeszcze.
Tak, pytania, wątpliwości albo prawdy objawione, którymi chcecie się podzielić.
Nie muszą być to wiersze. Opowiadania.
Mhm.
My będziemy to wszystko czytać.
Z przyjemnością.
Albo na przykład słowa podziwu dla wdzianka Marzenki.
<laughs> Tak, postaram się coraz bardziej kolorowo.
<laughs> Także zapraszamy. Jeszcze powtórzę maila redakcja@wlc.pl. Najlepiej w tytule wpiszcie refleksy literackie. To do nas łatwiej trafi, ale tak czy inaczej trafi.
Oczywiście.
Oddaję głos <laughs> Marzence.
Dobrze, dziękuję Wam bardzo. A ja jeszcze namawiam Was do czytania książek oczywiście jak zawsze, takich, które Was interesują, ale namawiam też Was do czytania książek tutaj naszych rodzimych autorów.
Proszę.
Dzisiaj przyniosłam sobie do studia książkę Jarosława Wojciechowskiego pod tytułem Przebudzenie.
Tak, polecamy.
Jest na pewno w bibliotece filia numer 11, z tego co wiem, więc zapraszam do biblioteki.
Piękna okładka.
Piękna okładka, fantastyczna książka. Wojciechowski jest jednym z moich ulubionych autorów, więc świetny pisarz, świetny też poeta, ponieważ też pisze wiersze, są one mocne, dosadne i świetny człowiek, którego pozdrawiamy z tego miejsca.
Świetny pisarz. Tak. Tak, tak. I świetny człowiek. Serdecznie, tak.
Jarku, bardzo, bardzo Cię pozdrawiamy. Kochani, to dzisiaj już by było wszystko, ponieważ my prowadzimy ten program w lany poniedziałek. Mam nadzieję, że wszyscy zaznali śmigusa dyngusa, żeby byli zdrowi, bo po to właśnie się leje tą wodę, <laughs> jak Tales.
Pozdrawiamy Talesa.
<laughs> Pozdrawiamy Talesa, on na pewno był, bardzo by się cieszył i by powiedział moje na wierzchu.
Tak, on ojej, jakby się cieszył z tego lanego poniedziałku. Tak.
Ale nie, bo my dopiero zaczynamy o filozofach, więc zobaczycie, że to dalej to troszeczkę inaczej wszystko wyglądało.
Popłynie.
Wszystko popłynie. Panta rhei, wszystko płynie. To też jest filozoficzna maksyma.
Och, będzie, będzie.
Kochani, dziękujemy Wam bardzo za dotychczasowe nasze oglądanie. Zapraszamy, żebyście nas oglądali i pisali, i dyskutowali.
Pisali do nas, dyskutowali z nami. Nie zgadzali się. O, tak.
Właśnie, możecie nas krytykować, bardzo lubimy.
Ale tak, tak, konstruktywnie.
Krytyka musi być konstruktywna oczywiście, ale naprawdę bardzo chętnie usłyszymy, jakie macie, nie wiem, propozycje albo właśnie uwagi do nas.
Mhm. Zapraszamy.
Pamiętajcie, że wszystko jest dla Was. Dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia, może jak będzie ciepło następnym razem już tylko to pójdziemy w plener.
To może się gdzieś na polu się spotkamy.
Może się spotkamy gdzieś na łące, gdzieś będą śpiewały ptaki, bo tak.
Mhm. Tak, już mi się chce do świata. Mhm.
Także wyprowadzimy się do świata, a Was weźmiemy ze sobą.
Tak.
Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia za tydzień w programie pod tytułem
Refleksy literackie o 18:00 w każdy poniedziałek.
Tak jest.
Zapraszamy.
Do widzenia. Pa, pa.
Do widzenia.
Cześć.